Miniony tydzień na świecie to narastający konflikt wokół Grenlandii, po tym gdy amerykański prezydent odniósł sukces z porwaniem wenezuelskiego przywódcy i wyraźnie wzrosły jego apetyty. Świat żył też możliwą interwencją USA w Iranie, którego waluta w ubiegłym tygodniu stała się bezwartościowa, a kraj od kilku dni protestuje. Manewry na Grenlandii z udziałem wojsk francuskich, niemieckich, norweskich i szwedzkich pokazywać mogą, że europejskie państwa poważnie rozważają możliwość wybuchu konfliktu nawet zbrojnego o należącą do Danii Grenlandię. Amerykański prezydent Donald Trump dzisiaj nie wykluczał nałożenia dodatkowych ceł na państwa broniące duńskiej przynależności Grenlandii, która w jego opinii jest kluczowa dla amerykańskich interesów. Polska się stara zachować neutralnie. Tymczasem według sondażu SSRS wśród Amerykanów aż 3/4 ankietowanych krytycznie ocenia dążenia swojego prezydenta do zajęcia Grenlandii. Z władzami Danii spotkała się też delegacja Kongresu, która nie wyklucza przyjęcia ustawy, która związać miałaby prezydentowi Trumpowi ręce w sprawie Danii. Głosy poparcia dla tego kierunku wychodzą także z jego partii, czyli Republikanów.